Witajcie kochani, meldujemy się w pięknym, słonecznym Bałtowie. No i co się tutaj będzie działo?
Dzisiaj pogoda na zamówienie, finał Runmageddonu. Parówkożercy on tour na Runmageddonie ostatni raz w tym sezonie, dlatego pokażemy to.
No z innej perspektywy troszeczkę, nie powiemy wam jakiej, zaraz zobaczycie.
Tak, także bądźcie z nami na trasie. Mamy oczywiście także sondy, mamy challenge i pokażemy też, że Asia i Kuba ma to.
No, będzie się działo, będzie się działo.
Zobaczcie to sami.
Lecimy! Mm, ale pyszny hot dog.
Padło pytanie, jaka jest odległość na latającym dla kobiet.
Rodzinny uścisk! Ui! Dobra, no oni nie mają siły, nie mają życia, nie mają nie wiem czego. Idą się przebrać, a ja w tym czasie, może Kuba dołączy. Zapytam się na trasie naszych zawodników, jakie mają plany na przyszły sezon. Ja tak sobie myślałam i słuchajcie, mówię to teraz oficjalnie ja, dwa biegi w przyszłym roku. Może. <laughs> Hot dog! Słuchajcie, słuchajcie, lecimy z ankietą.
Już nie strasz mnie.
Powiedz mi, jakie masz plany na kolejny sezon startowy? Ile startów?
Runmageddon na P... Ile startów? W tym sezonie było chyba z dwadzieścia trzy.
No.
To planuję przynajmniej o jedną trzecią mniej w przyszłym, ale nie dlatego, że nie lubię Runmageddonu, tylko dlatego, że trzeba walczyć o wyższe podia.
Myślę, że hardcore, um, korona, weteran, e, elita, cały pakiet.
Jezu, Jezu! Cały pakiet. Za tą, za tą ambitną odpowiedź voucher dla ciebie na pysznego hot doga od Parówkożerców.
Cały pakiet. Ekstra.
To ja muszę zapytać o coś. Jakie plany na kolejny sezon startowy?
Zawsze planuję dopiero po skończonym biegu, bo nie wiem, co się w nim wydarzy.
No. No. Stwierdziłam, że zrobimy niespodziankę dla naszych widzów na Instagramie. Wsadzam w różne randomowe miejsca nasze vouchery na hot dogi, na przykład tu.
Wstawiam to na Instagrama i możecie zgarnąć darmowe hot dożki. Lecimy chować dalej. Najpyszniejsze kabanoski na świecie. Więc ja mam szybkie i parówkożerca mam nadzieję, że też.
Oczywiście, ja jestem kabanosożercą. Tak, ja na kilogramy.
Powiedz mi, yy, jakie plany na kolejny sezon startowy?
Jeszcze jutro mamy starty, także jutro się wysilimy, a, jutro, a w przyszłym roku zobaczymy.
No ale przyszły rok.
No coś tam będziemy kombinować na pewno.
Ale co, jutro dwadzieścia kilometrów?
Oczywiście.
Żeby biegać znowu kolejne Runmageddony i być na każdym evencie tak jak w tym roku.
Na każdym evencie? Gratulacje. To jest kolejne wspaniałe miejsce na darmowego hot doga. Instastories dodane. Idziemy szukać dalej miejscówek.
Siemano, z tej strony Suchy Łuki, jestem dosłownie na Runmageddonie z dinozaurem, więc lecimy z tym sucharem. Wiecie, jak nazywa się połączenie dinozaura i psa? Tyrannosaurus Rex.
Najciemniej pod latarnią, jak to mówią. Jesteśmy pod naszym food truckiem. To co? Ostatni voucher ląduje na food trucku. No a my szukamy Kuby, bo lecimy z kolejną ankietą, a on jest pewnie na trasie i znowu go tam ciągnie, więc lecimy go szukać.
Skoro na finale Runmageddonu jedną z przeszkód jest taki szkolny autobus, to teraz z okazji rozpoczęcia roku szkolnego i studenckiego musimy powrócić do szkoły i zapytać uczestników Runmageddonu o kilka wspomnień z tego okresu. Chodźcie, zobaczymy, co pamiętają z matematyki i innych przedmiotów. Imię twojej pierwszej szkolnej miłości?
Piotrek.
Piotrek, pamiętamy o tobie. Najbardziej znienawidzony przedmiot w szkole?
Matematyka.
Też matematyka.
Matematyka.
Ta matematyka jednak wszyscy jej nienawidzili. Ile to jest dwa plus dwa razy dwa?
jeden, dwa, jeden, trzy, siedem.
Było blisko. dwa plus dwa razy dwa.
Osiem. Plus dwa.
Przypominamy, że mnożenie jest pierwsze.
Cztery, sześć.
Sześć, dobrze. Słuchaj, to z tej okazji masz od nas voucher na darmowego hot doga, tam w food trucku parówkożerców Tarczyńskiego. Asia, imię twojej pierwszej szkolnej miłości. O, imię z, z, miłości ze żłobka.
E, Kasia.
Tak, pamięta, szkoły nie pamięta. No jak widzimy, bywa różnie z tymi zadaniami szkolnymi, z tymi wspomnieniami, ale wiemy, że nasi studenci i wszystkie osoby, które już są w szkole, na pewno będą mieli świetne wspomnienia, tak jak my z Runmageddonu. Oglądajcie z nami kolejne odcinki, ale, ale jeszcze nie uciekamy. Wspomnieliśmy wam o challenge'u, więc teraz zobaczcie, jak my wypadniemy w reklamie parówkożerców. Asia ma to, Kuba ma to. Zobaczcie, co mamy i ocencie, kto wypadł lepiej.
Kuba ma to. To. Oczywiście też to. A to możesz mieć i ty. Hot dożka z parówką Tarczyński naturalnie. No ale pyszne, okejka.
Asia ma to. I to. No i oczywiście też to. A to może mieć i ty, hot doga z parówką Tarczyński naturalnie. Mmm.
Kochani, nie ten mikrofon, kochani.
A to nie ten mikrofon.
Dobra, no co, no odcinek chyba zakończony. Wszystko było, był challenge, był bieg, były pyszne hot dogi, reklama.
Tak. Zdecydowanie kończymy ten odcinek. Jak widzicie, jesteśmy już gotowi. Ruszamy dalej w trasę. Ten sezon Runmageddonu już za nami, a gdzie będziemy dalej? Zobaczycie w kolejnych naszych odcinkach.
Odjeżdżamy, pa pa!